Witajcie w aperacjum. Dzisiaj opowiem Wam trochę o jednym z najbardziej bezwzględnych czarodziejów, który walczył pod rządem Lorda Voldemorta. Zapraszam. Fenrir Greyback urodził się w 45 roku i był wilkołakiem znanym ze swojej dzikości i upodobania do atakowania dzieci. Był przywódcą w swojej społeczności i za cel obrał sobie zarażenie likantropią jak największej ilości ludzi, mając nadzieję na zbudowanie armii silnej na tyle, aby ostatecznie przejąć społeczność czarodziejów. Greyback często celowo przemieszczał się do miejsc z bliskiej odległości od swoich ofiar przed pełnią księżyca, aby mieć pewność, że zaatakuje je po swojej przemianie. Fenrir był dużym, złowrogo wyglądającym mężczyzną o zmierzwionych siwych włosach i bokobrodach. Miał spiczaste zęby i długie, żółtawe paznokcie, które dodawały mu zwierzęcego wyglądu. Szaty śmierciożerców, które czasem nosił, nieprzyjemnie się na nim opinały. Fenrir, który dawno temu porzucił swoje człowieczeństwo, kierował się zwierzęcym hedonizmem. Lubił atakować ludzi, zwłaszcza dzieci, i czerpał przyjemność z brutalności. W pewnym momencie stał się kanibalem, co znacznie zwiększyło jego rozgłos. Podczas schwytania Hermiony Granger jego groźby miały zarówno podtekst kanibalistyczny, jak i perwersyjny. Greyback był również chciwy, ponieważ kłócił się z rodziną Malfoyów o to, kto zdobędzie nagrody i chwałę za złapanie Harry'ego Pottera. Pomimo swojej dzikości okazywał strach przed potężniejszymi od niego, co można było zauważyć, gdy cofnął się przestraszony, gdy przybył Snape, aby zabić Dumbledora. W połowie lat 60., gdy czarna magia rozprzestrzeniała się po kraju, a Voldemort powoli dochodził do władzy, śmierciożercy zaczęli rekrutować różne mroczne stworzenia, aby pomogły im one obalić Ministerstwo Magii. Wśród nich był właśnie Greyback, który jednak nie dołączył do śmierciożerców przez wyznawanie ideologii Voldemorta, a dlatego, że jako jeden z nich miał dostęp do większej ilości potencjalnych ofiar. Chociaż przez wrogów Czarnego Pana Greyback był uważany za śmierciożercę, będąc wilkołakiem, a zatem nie zgadzając się z poglądami śmierciożerców na temat wyższości rasowej, nie otrzymał on mrocznego znaku na przedramieniu.
Nigdy też nie został zaakceptowany jako śmierciożerca przez osoby należące do najgłębszego kręgu zwolenników Voldemorta, pomimo jego usług dla ich sprawy. Większość śmierciożerców wydawała się patrzeć na niego z niesmakiem. Yaxley rzucił na niego klątwę w wieży astronomicznej za atakowanie bez pozwolenia, a Bellatrix Lestrange zmusiła go do klękania przed nią na dworze Malfoyów. Wstręt, jaki inni śmierciożercy odczuwali wobec Greybacka, był prawdopodobnie spowodowany likantropią, a także jego perwersjami. Pomimo swojej urazy przez złe traktowanie, zwykle nie protestował przeciwko zachowaniu śmierciożerców wobec niego, prawdopodobnie ze strachu o ich moc i o to, co by mu zrobili, gdyby przestał z nimi współpracować. Rzeczywiście jest bardzo prawdopodobne, że gdyby Voldemort wygrał drugą wojnę czarodziejów, odrzuciłby Fenrira na bok, gdy przestałby być użyteczny, ponieważ nienawidził on wszelkich odmieńców. Greyback był używany jako broń przez Voldemorta, który często używał wilkołaka do zastraszenia ludzi, by wykonywali jego rozkazy, grożąc wysłaniem Greybacka po ich dzieci. Około 65 roku, po jednym z ataków, które doprowadziły do śmierci dwójki mugolskich dzieci, Greyback został postawiony na przesłuchanie przed Ministerstwem Magii. Jednak przez zaniedbanie i złe utrzymanie rejestru wilkołaków, ministerstwo nie wiedziało, że Greyback jest wilkołakiem, a on udawał mugolskiego włóczęgę, który był zdumiony tym, że znalazł się w pokoju pełnym czarodziejów i wydawał się być przerażony podczas rozmowy o martwych dzieciach. Jego brudne ubranie i brak różdżki zdołały przekonać większość członków komisji przesłuchań. Chociaż Lial Lupin rozpoznał pewne charakterystyczne znaki w wyglądzie Greybacka, które sugerowały, że powinien on być trzymany w zamknięciu do następnej pełni księżyca, która akurat wypadała nazajutrz. Niestety inni członkowie komitetu uznali to za niepotrzebne, a Greyback, widząc, że Lupin nie ma siły przebicia, zaczął z niego drwić, na co Lial odpowiedział, że wilkołaki są bezduszne i zasługują tylko na śmierć. Lupinowi po tej sytuacji nakazano wyjść z pokoju, a szef komitetu przeprosił i wypuścił Greybacka. Zanim jednak zdążono rzucić zaklęcie zapomnienia na domniemanego włóczęgę, aby zapomniał, że był w ministerstwie, ten obezwładnił go i uciekł z trzema wspólnikami. Po ucieczce Fenrir zaczął planować zemstę na czarodzieju za jego słowa. Krótko przed tym, jak Remus Lupin, syn Liala, skończył 5 lat, został zaatakowany przez Greybacka. Gdy mały chłopiec spał spokojnie w swoim łóżku, Greyback siłą otworzył okno i ugryzł go.
Lyall dotarł do sypialni na czas, by uratować syna i wypędzić wilkołaka z domu, jednak czyn został dokonany i od tego momentu Remus Lupin stał się pełnoprawnym wilkołakiem. Po tym jak Voldemort został uznany za zmarłego w 1981 roku po jego konfrontacji z Potterami w Dolinie Godryka, Greyback był jednym z licznych zwolenników Czarnego Pana, którzy wierzyli, że został zabity i dlatego nie próbował go znaleźć. Fenrir dalej zajmował się atakowaniem czarownic, a w szczególności dzieci, przez co miał wiele starć z Ministerstwem Magii i mimo kilku schwytań zawsze uciekał i znajdował się na wolności. Jednym z łowców wilkołaków z ministerstwa, z którym miał często do czynienia, był czarodziej o imieniu Cecil Lee. Wraz z powrotem Voldemorta w 95 roku zaczął on gromadzić swoje stare siły, aby wznowić wojnę ze światem czarodziejów, a w tym powrócił do niego Fenrir. W lipcu 96 roku, krótko po bitwie w Departamencie Tajemnic, Greyback i kilku śmierciożerców najechali ulicę Pokątną, porywając twórcę różdżek, Garricka Ollivandera. Był także w grupie śmierciożerców, którzy zniszczyli most milenijny w Londynie. Greyback nadal pełnił rolę egzekutora i broni terroru Voldemorta. Później w kwietniu 97 roku Greyback zaatakował pięcioletniego syna pani Montgomery, gdy ta odmówiła współpracy ze śmierciożercami. Chłopiec zmarł później z powodu odniesionych obrażeń. W pewnym momencie Greyback zaczął zabijać i zjadać swoje ofiary w ludzkiej postaci. Wraz z kilkoma śmierciożercami najechał Hogwart 30 czerwca 97 roku. Dumbledore był zniesmaczony, gdy odkrył, że Greyback był kanibalem i atakował ludzi, gdy był w ludzkiej postaci. Był jednym z tych, którzy namawiali Draco Malfoya, by zabił dyrektora i sam próbował przejąć to zadanie, zanim wkroczył Severus Snape. Podczas kolejnej bitwy z członkami Zakonu Feniksa i armią Dumbledora, Greyback zaatakował Billa Weasleya, pozostawiając blizny na jego twarzy. Na szczęście dla Billa Greyback nie był wtedy przemieniony, a Bill nie stał się wilkołakiem, a jedynie nabył trochę wilczego zachowania. Greyback był najprawdopodobniej schwytany po bitwie wraz z Corbanem Yaxleyem i innymi śmierciożercami. Prawdopodobnie został wysłany do Azkabanu, choć uciekł około miesiąc później. Kilka miesięcy później, po upadku Ministerstwa Magii, Greyback stał się głównym przywódcą organizacji szmalcowników i poprowadził ich grupę po okolicy w poszukiwaniu zbiegów mugolaków i zdrajców krwi, którzy uniknęli prześladowań.
W marcu 98 roku Greyback i jego gang schwytali Harry'ego Pottera, Hermionę Granger i Rona Weasleya i zabrali ich na dwór Malfoyów. Greyback miał nadzieję otrzymać nagrodę w wysokości 200 tysięcy galeonów za schwytanie Pottera. Jednak Bellatrix zauważyła miecz Godryka Gryffindora wśród własności jeńców i spanikowała, ponieważ była pewna, że miecz znajduje się w jej skarbcu. Kiedy porywacze zaprotestowali przed zabraniem miecza, pojedynkę pokonała całą czwórkę. Szmalcownicy i śmierciożercy zostali ostatecznie udaremnieni z pomocą Zgredka, a Harry i pozostali więźniowie uciekli. Fenrir Greyback był obecny w bitwie o Hogwart, gdzie został odparty przez Hermionę Granger, atakując i śmiertelnie raniąc Lavender Brown. Uderzył w balustradę marmurowych schodów, co jednak nie zrobiło mu dużej krzywdy, ale podczas wstawania na nogi został uderzony w głowę kryształową kulą Sybilni Trelawney. Później był obecny w Zakazanym Lesie, gdy Voldemort próbował zabić Harry'ego Pottera. Później podczas bitwy został powalony przez Rona i Neville'a w Wielkiej Sali. Nie jest jasne, czy Greyback przeżył bitwę o Hogwart. Jeśli to zrobił, najprawdopodobniej został wysłany do Azkabanu za jego związek ze śmierciożercami i za zbrodnie podczas II wojny czarodziejów. To wszystko na dziś. Dajcie znać, o czym chcielibyście kolejne odcinki i na brodę Merlina dajcie łapkę w górę.